Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam na rozkład. Dzisiaj zrobimy pytanie, kto się Tobie przygląda. Zobaczmy, ciekawa jestem, co rozkład pokaże. Kto się Tobie przygląda? Oczywiście zapraszam kochani do subskrypcji, do lajkowania i do komentowania, bo to wspiera kanał i pozwala go rozwijać. Jeżeli tutaj zaglądacie, to proszę subskrybujcie, bo wiem, że wielu z Was jeszcze nie zasubskrybowało kanału. Zróbcie to teraz, jeżeli tu zaglądacie, proszę. A dzisiaj zrobimy rozkład. Kto się Tobie przygląda? Kto się Tobie przygląda? Czy Cię to zaskoczy? Kto się Tobie przygląda? Królowa buław. Trygon ognia. Baran, lew, strzelec. Osoba bardzo atrakcyjna fizycznie, ale też energetycznie, magnetycznie. Ona jest osobą, która lubi szalony styl życia, lubi wyzwania, lubi, kiedy dużo się w jej życiu dzieje. Łatwo ją zauważyć, bo ona roztacza specyficzną aurę takiej osoby, która jest otwarta, towarzyska. Wokół niej zawsze jest skupiona uwaga innych, bo jest osobą bardzo pozytywną, przebojową. Ma w sobie właśnie ten urok osobisty i wynika to z tego, że ona bardzo kocha życie, kocha siebie, kocha swoje życie, kocha relacje, jest przyjacielska, raczej bezproblemowa, uwielbia wyzwania, lubi po prostu być sobą i zawsze stawia swoje pomysły, tak, jako wyzwanie. Lubi być liderką i pociągać do działania. Mamy dwójkę buław, czyli jak najbardziej przygląda się Tobie, bo to jest energia obserwacji i zastanawiania się, jaką z możliwości tutaj wybrać i z jaką propozycją do Ciebie wyjść, żeby Cię tym zainteresować. Dwójka buław to jest właśnie Moment podejmowania decyzji, które mogą zmienić wszystko. Mogą właśnie stworzyć relacje, mogą zmienić styl budowania relacji. To jest energia dużego zaangażowania i też takiego mądrego korzystania z różnych możliwości. To jest karta osobistej mocy, której królowej buław nigdy nie brakuje. Może ta dwójka buław pokazywać, że już ta osoba próbowała cię zmobilizować do działania, a ty tutaj na przykład stawiasz opór, bo czasami dwójka buław jest takim momentem zatrzymania i zastanawiania się, czy na pewno tego chce, bo to jest karta wyboru, ale też to jest karta szybkiego dojścia do porozumienia. Jakiś inspirujący pomysł ta osoba ma i chciałaby cię zaangażować w to swoje działanie. I mamy dwójkę kielichów, czyli kartę spotkania, kartę rozmów, nawiązywania właśnie relacji. O to jej chodzi, żeby cię tutaj zaangażować. I dwójka kielichów pokazuje czasami zawieranie jakichś umów, bo to jest karta Unii. Więc tutaj karta może mówić, nie traćcie czasu, tutaj trzeba działać, bo ten ogień płonie, a ogień ma to do siebie, że czasem wygaśnie i to może się zdarzyć zbyt szybko. Jeżeli nie podejmiecie tutaj tego działania wspólnie, to może ta inspiracja zniknąć, tak? Może ktoś inny skorzystać na przykład. Dwójka buław jest kartą trochę opierania się przed nieznanym, podobnie jak, znaczy dwójka buław, tak, jest kartą opierania się przed nieznanym. Natomiast dwójka kielichów jest kartą dojścia do porozumienia. I takiegoś też tutaj potrzeba zaryzykowania jest jednak, bo buławy to jest ogień, ale to też jest odwaga. Takie wyjście w świat ze swoją wizją, ze swoim pomysłem. I mamy trójkę buław jako kartę następną po dwójce buław, tak? Czyli ten moment, czekanie jeszcze na odpowiednią chwilę, kiedy się dogadacie, kiedy dojdziecie do porozumienia, że to jest fajne, że to jest wspólne, że rzeczywiście obojgu Wam na tym zależy. Trójka buław pokazuje właśnie moment przejścia w to nowe, tak? Bo to jest karta kreacji i wspaniałych perspektyw, dużych nadziei na przyszłość, na to, że coś fajnego się wydarzy. Więc w trójce buław nie można być biernym. Tutaj jest tylko moment taki wyczekiwanie na tę odpowiednią chwilę. I trójka buław też jest kartą nowych kontaktów. Więc ta osoba, ona się tobie przygląda i ma jakiś inspirujący pomysł, którym chce ciebie zarazić. A że w trójce buław mamy takie duże przyciąganie, To wszystko może wydarzyć się w krótkim czasie. To jest przyciąganie do siebie wszystkiego tego, czego się chce, tego, czego się pragnie. A królowa buław jest w tym świetna. Karta trójki buław pokazuje, bo to jest ruch, tu jest przejście przez tą bramę. Czyli może to być jakiś inspirujący wspólny wyjazd. To może być jakiś inspirujący wspólny plan na biznes albo na świetne spędzanie czasu, na rozwój jakiejś pasji. Ta osoba coś chce Ci zaproponować i chce, żebyście wspólnie to realizowali, bo jednak ta dwójka kielichów pokazuje wspólne działanie. Tu są dwa kielichy, tak? Jest tutaj też taka nadzieja, że się zgodzisz i wyczekiwanie, tak? Na ten odpowiedni moment. Dlatego ta osoba się Tobie przygląda, bo po prostu tutaj potrzeba jest Twojej decyzji też. Ale w trójce buław jest takie myślenie perspektywiczne. Trójka buław to jest słońce w baranie i tutaj jest właśnie umiejętność, a tu mamy tą kartę ognia, tak? Baran, lew, strzelec. I w trójce buław mamy takie umiejętne uruchamianie nowej energii. To mogą być jakieś inwestycje, jakieś nowe plany, realizowanie jakiejś wizji, swojej wizji świata albo swojej wizji siebie samej, tak? Chodzi o ten ognisty początek i punkt wyjścia w nowe. Mamy kartę sprawiedliwości, to jest karta wagi, a waga musi dobrze wszystko rozważyć, tak? Bo waga jest bardzo wagę bardzo trudno przekonać do działania, bo ona bardzo lubi tak jakby zdawać się na decyzyjność drugiej osoby. Waga rozważa, ale ona lubi, kiedy się za nią trochę te decyzje podejmuje. Ona jest taka bardzo bardziej bierna, dużo bardziej bierna niż królowa buław. Ona chciałaby cię rozruszać, tak? Zarazić cię tym swoim ogniem. Ale ty, jeżeli jesteś w energii wagi, to nie będzie to dla niej łatwe zadanie. Dziesiątka buław mówi, że może już jest trudno, może już było wielokrotnie jakieś były podejmowane działania właśnie w celu uruchomienia tego nowego planu. Ale dziesiątka buław pokazuje, że ta królowa, ona czuje się tak, jakby trochę doszła do ściany i zastanawia się, co dalej. Tutaj w energii sprawiedliwości jest trochę rozważanie tego, co jest za, co jest przeciw, no bo to jest waga, tak? Ona ma szale.
I może tutaj, dlatego ona to się tobie przygląda, bo ona może nie może zrozumieć, jak ty się, skąd w tobie tyle oporu, tak? No ale skoro ty jesteś wagą, no to masz po prostu taki wpływ gwiazd. Ty tak masz, że ciebie nie jest łatwo przekonać zarazić, tak? Nawet jeżeli to jest ogień. Dlatego ta osoba się tobie przygląda, no nie wierzy, że ty jeszcze nie dałaś, czy nie dałeś się skusić. Jeszcze nie dałeś się wciągnąć, tak? Przeciągnąć przez tą bramę i ruszyć do przodu. No i ona widzi tutaj tą ósemkę mieczy, czyli tą twoją blokadę myśli, tak? Ty jesteś w pułapce swoich myśli. To jest pułapka pozornie bez wyjścia. To są właśnie takie lęki, które budujesz sama sobie w głowie. Te myśli, które cię blokują, nie pozwalają ci ruszyć do przodu, bo one, to jest takie trochę katastroficzne myślenie na zapas, tak? Ty zakładasz, że może to nie wyjść, więc jak to waga, wolisz rozważyć, czy w ogóle warto. Natomiast no, królowa buław, ona się nigdy nie poddaje, ona tutaj nie odpuści. Jeżeli gra jest warta świeczki, to możesz być pewien, że ona będzie tak długo tutaj wierciła ci dziurę w brzuchu, aż w końcu uda jej się tak przekonać cię do tego planu, bo po prostu karty pokazują, że ona jest przekonana o tym, że tutaj świetnie się w tym odnajdziecie, świetnie się dogadacie. Ta dwójka kielichów pokazuje takie dobre porozumienie. I te dwójki to jest świetny start, tak? W energii porozumienia, otwartości na siebie, szczerości, ale też tego ognia, gotowości do działania. No i ta trójka, moment przejścia. I czwórka denarów. No właśnie, to jest karta blokady. I tu niby są te dwa denary do wykorzystania, czyli możliwość, żeby ruszyć do przodu, ale karta czwórki denarów może pokazywać właśnie, że ty jesteś, masz takie poczucie, że nie masz ochoty na zmianę, bo to jest karta właśnie blokowania się na zmiany. Ty masz poczucie, że masz już wystarczająco dużo i tak naprawdę może nie zależy ci na tym nowym, na tej nowej inspirującej, na tym nowym inspirującym planie, który ta królowa buław, w który ta królowa buław chce cię wciągnąć, bo czwórka denarów pokazuje właśnie pilnowanie tak jakby tylko swoich interesów i zamykanie się na nowe możliwości, właśnie brak ochoty na start w coś nowego, brak ochoty na zmianę. Może masz poczucie, że ta osoba wręcz włazi ci na głowę, a ty tego nie za bardzo to tolerujesz. Tak, ja tutaj to widzę, kochani. Także ta osoba się przygląda, bo ona jest w energii ognia i ona nie może zrozumieć, że ty jako waga jesteś taka zdystansowana, tak? Bo tu już by 100 tysięcy różnych rzeczy mogło się wydarzyć, gdybyś dała, czy dał się wciągnąć w działania królowej buław. Ale skoro się pojawiła ta czwórka denarów, to ona mówi, że dla ciebie najważniejsze jest takie poczucie bezpieczeństwa i ty potrzebujesz więcej kontroli nad tym, co się dzieje. Może ta energia królowej buław jest dla ciebie zbyt ognista. Dlatego takie masz poczucie, że ci włazi na głowę ta królowa buław, tak? A ona się tobie przygląda i po prostu nie może zrozumieć, skąd w tobie te blokady, tak? I nie widzisz tutaj jakby szukasz możliwości, żeby odeprzeć, tak, tą nachalność królowej buław, tylko że ona jest w takich energiach, że ona się tutaj wyraźnie nie chce poddać. A ty po prostu zamykasz się na tą współpracę. Ta czwórka denarów o tym mówi. Takie zamknięcie emocjonalne masz w sobie. Także zamknięcie na, bo to jest takie zamknięcie się na dzielenie. Czegokolwiek miałoby to dotyczyć. Także na rozmowy, na różne tematy. Jesteś w energii wagi. Waga to jest trygon powietrza, tak? Te osoby z trygonu powietrza, one są bardziej zdystansowane. One lubią logikę, kontrolę. Wszystko ma być przejrzyste, komunikacja ma być pełna, tak? Wszystko ma być jasno określone, jasny cel działania. Nie lubisz takiego spontanu, takiego chaosu, tego ognia, który wymaga szybkich decyzji. Jeżeli jesteś w energii wagi, to właśnie ta twoja osobowość cię powstrzymuje przed tym, żeby dać się wciągnąć w ten inspirujący pomysł królowej buław, bo ona tutaj chętnie zabrałaby cię w jakąś podróż w przyszłość. Coś inspirującego dla ciebie tutaj przyniosła w tych energiach gotowości do działania i tu jest ten moment, kiedy ona się tobie przygląda. No i trzyma te dwie nowe możliwości, tak? Może jest coś, co bardziej znasz i coś bardziej inspirującego i zastanawia się, no jak to, nie chcesz tego? Przecież to jest świetny pomysł. I mamy szóstkę kielichów, czyli kartę bramę, moment przejścia właśnie do działania. Szóstka kielichów pokazuje, że ta osoba, bo tu jest w tej karcie pokazana jest dominacja przeszłości nad tym, co jest teraz. Tak jakby ta osoba pojawiła się w twoim życiu nagle skądś, z przeszłości, że wy się znacie już od dawna. Może ty ją znasz też bardzo dobrze.
No i ona teraz tutaj do Ciebie się nagle zjawiła w Twoim życiu tak z nowym pomysłem. Przyleciała, jak tutaj ta królowa buław jest pokazana jak taka pszczoła, która jest pracowita i ma mnóstwo zawsze możliwości do wykorzystania, tak? I ona tutaj brzęczy Ci nad głową, przygląda się Tobie i ma nadzieję, że dasz się skusić na ten nowy pomysł, cokolwiek to jest. Szóstka kielichów to jest karta fajnej relacji, bo ta karta może mówić, że macie wiele fajnych wspomnień z przeszłości. I może to też jest ktoś z rodziny, tak? Bo to jest karta rodziny. Albo takich właśnie grona tych najbliższych osób, z którymi idziemy z którymi te nasze drogi krzyżują się na każdym etapie życia. I ta królowa buław tak jakby też przyleciała do ciebie z przeszłości, czy tej niedalekiej, czy tej bardziej dalekiej, ale jednak karta może mówić, że znacie się już od dłuższego czasu. Karta szóstki kielichów czasem pokazuje taką współpracę z bliskimi krewnymi, więc może tutaj właśnie jakaś osoba z twojej rodziny próbuje cię czymś zainspirować i zarazić jakimś pomysłem i chce, żebyś właśnie wykazała się też tą kreatywnością i dała szansę na ten nowy start, bo ona widzi, że wiele możliwości do wykorzystania jest tutaj przed wami. I ona liczy na to, że się zgodzisz, bo to jest karta takiej właśnie zgody i dojścia do porozumienia. I radość też z takich prostych przyjemności życia i z tych właśnie radość z możliwości wspólnego działania. Ale jest tutaj, pamiętaj, też zaufanie do siebie nawzajem. To jest karta wzajemnego pomagania sobie, także ta osoba ma bardzo dobre intencje. Przygląda się tobie i może tutaj cię właśnie próbuje do czegoś fajnego namówić. A koło fortuny mówi, że to jest szansa dla was na przejście na kolejny, fajniejszy etap życia. Koło fortuny się toczy, tak? To jest szansa, z której możesz skorzystać, ale nie musisz. Ona tu dominuje przy karcie wagi nad tą rozkładem, bo to są jednak wielkie arkana, które mówią o... Karta koło fortuny mówi o rozwoju, o właśnie wykorzystaniu szansy na to, żeby sobie polepszyć w życiu. To jest szansa na zbudowanie czegoś fajnego. Więc karta może mówić tutaj do ciebie, wrzuć na luz i daj się ponieść temu kołu fortuny, tak? Daj się zainspirować tej królowej buław.
I poddaj się tym zmianom, które tutaj przychodzą. Nie bądź taki zablokowany, zablokowana. Trochę wyzwol z siebie tej energii, tak? Bo ta stagnacja emocjonalna, ona na pewno Ci nie służy. Bo to jest takie trochę egoistyczne patrzenie tylko do środka, w samego siebie, pilnowanie tylko swojego interesu, a pieniądz to jest energia. On lubi krążyć, energia lubi krążyć, więc może tutaj warto uruchomić tą energię przepływu, bo są w kole fortuny nowe możliwości, które warto wykorzystać. Karta mówi w zasadzie nawet do Ciebie, daj szansę tej królowej buław, bo tutaj się szykuje szczęśliwy obrót spraw, ale trzeba działać tu i teraz, bo koło fortuny się toczy, ono podsuwa te szanse, ale one uciekają, kiedy ich nie chwytamy, tak? Więc warto dobrze kręcić tym kołem i wychwytywać wszystko to, co najlepsze i działać, bo bez działania oczywiście nie ma efektów. I warto też mieć trochę kontrolę nad tym kołem, jak ono się toczy, żeby po prostu nie potoczyło się w drugą stronę i tak jakby nie przeleciało po tobie, tak? Bo wtedy zamiast zyskać, możesz nawet stracić. Także dobrze zastanów się nad propozycją, którą tutaj, która pada od osoby z energii ognia, bo ona chce dobrze, ona chce tutaj rozruszać energię między wami, właśnie po to, żeby też twoje życie nabrało tempa. Bo ta osoba widzi, że ty w tej energii wagi tak jakby zastygłeś, tak? I nic się u ciebie nie dzieje. Niby jesteś zadowolony z tego, co masz, ale to jest tylko czwórka. Tutaj warto się inspirować, działać, wykorzystywać swoją kreatywność i swoje talenty właśnie po to, żeby dokonywać fajnych zmian w swoim życiu. Także kochani, Królowa Buław chce Was zarazić swoją energią działania. Mamy jeszcze maga, czyli tu jest mnóstwo kreacji, mnóstwo możliwości. Mag to jest po prostu energia gotowości na zmiany, na realizację planów. I to jest też właśnie ten czas dobry do realizowania tych planów, tak mówią te karty. Także kochani, dobrze się przyglądajcie, kto się Wam przygląda, tak? Bo myślę, że ta osoba jest warta tego, żeby z nią trochę podziałać wspólnie, bo ma w sobie dużo ognia do działania. Bardzo serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.